Witam przeserdecznie w tym jakże emocjonującym poranku, w którym mam 30 minut za dużo, bo zmienili mi godziny pracy i zamiast 10 mam 10:30 i tak jak moja rutyna perfekcyjnie zgrywała się właśnie na 10, to teraz mam 30 minut, z którymi nie wiem, co mam zrobić, więc nic nie robię, <laughs> więc nic nie robię, no bo nie mam nic w planie, jakoś tak nie potrafię zapełnić tej pustki. Ale z ciekawszych informacji to byłem wczoraj u fryzjera, tak więc kreseczka siedzi fresh, fryzurka fresh. Dzisiaj będzie fantastyczny dzień, bo oprócz pracy wracam na siłownię. Dawno mnie tam nie było. Miałem taki okres, że faktycznie chodziłem na siłownię często, długo i wytrwale, a jakoś tak ostatni miesiąc zrobiłem sobie jakiejś takiej przerwy, bo byłem już po prostu chyba zmęczony, właśnie chyba było wszystkiego za dużo. I co? Z racji planów na jakiś taki bardziej regularny powrót na siłownię, fajnie by było zacząć znowu brać kreatynę. I ja generalnie biorę sobie granatową, grenadynową, nie wiem, czy to nie jest to samo przypadkiem. I jest mega spoko, więc jakby jeżeli przeszkadza wam wasz smak kreatyny, to tak grenadynowo-granatowa jest pycha. W ogóle mam mega ciemno w pokoju, bo zaczęły rosnąć drzewa. W sensie kwitnąć i wypuszczać liście i te liście zasłaniają z 85% światła, które normalnie dociera do tego pokoju. Tak więc od rana do wieczora mam dosłownie tak samo jasno w środku. <laughs> To ma swoje plusy, no ale ma też minusy, bo tutaj zazwyczaj jest po prostu dosyć ciemno i teraz może tego nie widać. O, ale jak się wejdzie do środka pokoju, to jest naprawdę ciemno. Z racji tych niezagospodarowanych 30 minut pokażę Wam, w co się dzisiaj ubiorę. Będzie to tak zwany fit check. Fit check. How much is my outfit? Wychodzi na to, że wszystkie jeansy, które posiadam, są w praniu, więc dzisiaj muszę sobie poradzić z dresami, więc będzie to dresowy outfit check, moi drodzy, czyli dresy. <laughs> Normalnie nie powinienem nakładać dresów do pracy, bo jest pewien wymagany dress code i ten dress code sprowadza się do tego, żeby po prostu mieć na sobie jeansy. Szczerze nie wiem dlaczego i uważam, że to dosyć dziwne. Tym bardziej, że dresy kojarzą mi się właśnie z jakimś takim sportowym stylem życia, a ja pracuję w miejscu, w którym sprzedaje się suplementy, więc tym bardziej powinno być to jakoś tak kojarzone chyba ze sobą, a nie się gryźć, no ale trudno. Dzisiaj niestety nie mam po prostu wyboru, więc będzie tak, jak jest. Ja generalnie ani nie jestem jakimś mistrzem układania fitów, ani niespecjalnie mnie to jakkolwiek interesuje. Nakładam na siebie zazwyczaj to, w czym czuję się albo wygodnie, albo w miarę to do siebie pasuje. Totalnie nie przykładam do tego uwagi, dlatego na górę wlatuje zwykła biała koszulka, a na to bluza Doze, czyli to taka bluza od Buddy.
Tak jak niespecjalnie przykładam uwagę do tego, jak wyglądam, to przykładam uwagę do tego, jak pachnę i dzisiaj będę pachniał jak Stronger With You Emporio Armani. To jest ta wersja Intensely, czyli ta trochę mocniejsza niż te zwykłe. Tak prezentuje się mój dzisiejszy outfit. Mogę w nim na przykład kucać albo stać. I to głównie wszystko.
Następny przystanek.
Witam ponownie, tym razem z pracy. <laughs> Warto byłoby zaznaczyć, że pracuję w SFD, to jest ten taki sklep z suplementami, tylko że stacjonarnie. Zakładam, że warto byłoby powiedzieć, bo jakby jeszcze nie miałem okazji w ogóle tego powiedzieć, więc jakby mówię. <laughs>
Skoro o wysokości mowa.
Od jakiegoś czasu męczę Metro 2033 i kurczę, to chyba nie jest książka, która mi się podoba. Mam po prostu wrażenie, że forma prowadzenia narracji w tej książce jest nudna i jakoś tak niespecjalnie mnie interesuje, ale może to tylko początek, nie oceniam. Na dzisiejszą pracowniczą przekąskę wybrałem donata z marakują i mrożone cappuccinko. Test. Taki fresh, kwaśno-słodki gites. Kawka średnia, ale tego się w sumie spodziewałem. Nie no, jest dobra, miałem zły humor 10 sekund temu, sorry. Bardzo mi się nie chce iść na siłownię. Tak ciężko się wraca na siłownię po jakiejkolwiek przerwie. Ten pierwszy dzień jest najgorszy. Jakoś tak strasznie jestem wypompowany i nie jadłem niczego wartościowego i nie chce mi się. Dlatego perfekcyjnym rozwiązaniem tej sytuacji jest wielki, biały, półlitrowy monster. Oh yeah! Oh yeah, baby! Pyszności. Było lepiej niż przypuszczałem, szczerze. Ostatni raz się tak zmęczyłem na półmaratonie, który był, nie wiem, z miesiąc temu jakoś. Ach, Jesus. Ale jakby podsumowując, to zapomniałem, jakie to jest kurczę przyjemne, żeby sobie wyskoczyć na taką siłkę. W sensie to takie zmęczenie po siłce jest mega satysfakcjonujące. Jezu, jestem tak głodny, że... Och, bardzo jestem głodny.